W tym filmie omówię, jak obliczać ramy. Narysowałem sobie taką oto ramę. Jest ona, jak widać tutaj, z obciążeniem równomiernie rozłożonym oraz z obciążeniem siłą skupioną. No i teraz tak. Na początku oznaczmy sobie punkty, gdzie coś się dzieje, czyli tutaj jest podpora, coś się dzieje, tutaj jest siła, czyli coś się dzieje, tutaj jest początek obciążenia, czyli coś się dzieje i tutaj kolejny punkt. Teraz tak, tak jak przy belkach, musimy obliczyć nasze niewiadome, a naszą niewiadomą jest ta reakcja, ta reakcja i ta reakcja. Nie rysuję ich zwrotów, dlatego że te zwroty dopiero wyjdą w obliczeniach. No i teraz tak. Do obliczenia reakcji oczywiście służą trzy podstawowe równania, tak samo jak przy belkach, które już omawiałem, czyli suma po x-ach, suma po y-ach i suma momentów. No i teraz tak, pierwsze. Suma po x-ach. No to zasada jest taka, mówiłem to już przy belkach, czyli tu są x-y, tu są y. I dodatnie wartości są po tej stronie i po tej, tak jak w układzie współrzędnych, a ujemne tu i tu, w tą stronę. Czyli tak, nasza dwójka, sprawdzamy teraz tylko, robimy sumę po x-ach i sprawdzamy siły poziome. No to dwójeczka działa nam w tamtą stronę, czyli działa nam na plusie, czyli 2. To ta niewiadoma działa nam w tą stronę, znaczy jeszcze nie wiemy, czy w tą stronę, ale ja zakładam na razie, że ona działa nam w tą stronę. Zobaczymy, co wyjdzie. Czyli minus H1 równa się 0. Czyli H1 równa się 2 kN. Czyli tak jak mówiłem, przy belkach, jak tutaj wychodzi wartość dodatnia, czyli ten znak jest prawidłowy i ten zwrot jest prawidłowy. Czyli dobrze żeśmy założyli, czyli H1 równa się 2 kN. No i nawet to widać, że dwójka w tą, dwójka w tą, równoważą się te siły, a wszystkie siły w takim układzie muszą się równoważyć. Dalej. Suma po y. Może być czy nie może być? Nie może być, dlatego że mamy jedno równanie i dwie niewiadome po y. Po y to oczywiście byśmy sprawdzali siły pionowe.
Więc przechodzimy do trzeciego równania, sumy momentów. No to suma momentów, czyli możemy sobie stanąć na jakiejś podporze i sprawdzamy, jak się zachowują reakcje w stosunku, znaczy nie reakcje, tylko wszystkie siły w stosunku do tej podpory. No to zróbmy sobie sumę momentów w punkcie pierwszym. Sumę momentów oczywiście możemy robić tylko na podporach i ewentualnie jakby był przegub w układzie, no to na przegubie. Dobrze, czyli tak, suma momentów w punkcie pierwszym. Ta dwójka, zgodnie z tym układem, który już mówiłem przy belkach, czyli tu jest jakiś punkt A, tu jest jakaś siła P, która nam kręci w ten sposób, to ona nam kręci na minusie. Jeżeli jest jakaś siła, tu punkt, a tu jakaś siła P kręcąca w ten sposób, czyli tak, to ona nam kręci na plusie. No zastosujmy to. Czyli mamy tutaj punkt pierwszy, ta siła jest zaczepiona w nim na takiej odległości i ona nam kręci tak. Czyli ona nam kręci na minusie, czyli minus 2 razy odległość 2, no bo na takiej odległości jest siła zaczepiona. Dalej, to obciążenie. To obciążenie jest jakby przeniesione w to miejsce i kręci nam na takiej odległości, na odległości 3 i kręci nam w ten sposób, czyli nam kręci na minusie. Minus 10 razy odległość oraz razy połowa odległości. No bo środek ciężkości w prostokącie jest w połowie odległości, czyli połowa odległości z 1,5, z 3 jest 1,5. Dobrze. No i teraz jeszcze została nam ta niewiadoma, którą musimy wyliczyć. Zakładam, że ona działa do góry. Tego na razie jeszcze nie wiem, ale zakładam tak. Czyli kręci nam w ten sposób względem tej podpory, czyli kręci nam na plusie, czyli plus R3 razy odległość 3. No i obliczmy sobie to, co nam wyszło z tego wszystkiego. No to mamy minus 4, minus 10 razy 3 razy 1,5, czyli nam wychodzi minus 49 po tej stronie. Przerzucamy na drugą stronę, czyli jest na plusie. Dzielimy na 3 i wychodzi nam R3 16 333 kilonewtona. Pierwsza reakcja pionowa wyliczona. Wyszła wartość dodatnia, czyli dobry znak żeśmy przyjęli, czyli dobry zwrot żeśmy też przyjęli. Dobra. Czyli R4 równa się 16 333 kilonewtona. No i jak już mamy tą niewiadomą, możemy sobie wyliczyć z sumy po y tą niewiadomą. No to to było pierwsze, to jest drugie, a to trzecie. Suma po y to się równa. No to mamy co? 16 działające do góry, zgodnie z tym jest na plusie. Teraz patrzymy na same siły pionowe, czyli 16 do góry, 3, 3, 3. To obciążenie działa na dół, czyli zgodnie z tym jest na minusie, czyli minus 10 razy powierzchnia, na jakie działa, czyli odległość ta równe 3. Tu już nie robimy razy połowa odległości, bo tutaj tylko sumujemy tak jakby pola, czyli tutaj ta siła tylko do góry i pole z tej to jest 10 razy 3. Tyle. No i ta nasza niewiadoma przyjmuje, że działa do góry. Na razie tego nie wiem, ale przyjmuję, czyli R1, że działa do góry, zobaczymy, się równa 0. Czyli z tego, jak sobie obliczymy, to nam wyjdzie 13 666 kN. Wychodzi wartość dodatnia, czyli ten znak jest dobry i ten zwrot jest dobry, czyli 13 666 kN. Powtórzę tu jeszcze jedną rzecz. Gdyby nam tutaj wyszedł minus, to znaczy, że źleśmy założyli zwrot, czyli musielibyśmy zmienić tutaj znak, żeby po prostu nam tutaj wyszła wartość dodatnia. A jak tutaj byśmy zmienili znak, to tutaj musielibyśmy zmienić zwrot. I tyle. Dążymy zawsze do tego, aby tutaj wychodziła wartość dodatnia. Jeszcze tutaj teraz sobie oznaczę, bo teraz będziemy robić przedziały. Oznaczę jeszcze tutaj włókna charakterystyczne, czyli tam, gdzie jest ściskanie, a gdzie rozciąganie. No to tak. To są włókna charakterystyczne. Jeżeli one będą rozciągane, to tu będzie plus. Jeśli będą ściskane, tu będzie minus, czyli tak jest. O.
Oczywiście przy momentach to będziemy oznaczać. Przy siłach tnących, po której stronie narysujemy wykres i przy siłach normalnych, po której stronie narysujemy wykres, nie ma znaczenia. Przy momentach będzie to miało znaczenie. Dobra, przechodzimy do drugiej części.